Siemanko, z tej strony Zylasek, a to jest Depth. Pogramy sobie troszeczkę. What? O, dobra. Gramy sobie dzisiaj troszeczkę w nurkowanie, ale będzie to jednorazowy odcinek, znaczy jednorazowy. Będzie jeden odcinek tylko z tej gry. No. <laughs> Także zobaczmy. Chill Hillside. O, taka złowieszcza nazwa, że normalnie. Dobra, zobaczymy, kim będziemy grać teraz. O Boziu, szybciej pany. No już, już, no. No. Panie. Mam nadzieję, że nie będziemy rekinem. <laughs> Chociaż rekiny to są też fajne, ale nie wiem, jakoś bym sobie pograł nurkiem. No już. Boże, zaś na miśka trzeba czekać. No, <laughs> tyle czekania. Gdyby nie było tej tabeli, to by sobie można było pooglądać ten wodny świat, no ale... Jest, gramy nurkiem, gramy nurkiem. Gotowy. Możemy śmigać. Tu niestety kosa nie robi tyle, co na przykład w CS-ie. Nie jest to tu niestety główna broń zagłady. W sensie to najlepsze są te najmocniejsze, nie? Te harpuny, to harpun jak pierdyknie, to ino roz. No, majstry. Ready, ready. Ready. Nie ma za dużo czasu na nagrywanie, tak żeby się mogli śpiechnąć. No. Bo będę zły. O, dziękuję. Dobra. Szkoda, że tą kosą nie można bić, tylko jak się złapie rękę. Dobra. Jezu, strasznie audio jest głośno. Mam nadzieję, że mnie będzie dobrze słychać, ale tu audio nie powinno jakoś mocno. W zasadzie to ja powinienem wszędzie dać głośniej audio zawsze, no ale... Na moich filmach tak zauważyłem, że powinno być troszeczkę głośniej audio z gier. Chyba to właśnie przyreguluję na następnych nagraniach.
Jezus Maria! Rekin! Kaj jest? Gdzie on, kurde? Halo? Co, co? Jezu! Dobra, nic, nieważne. Never mind. Jest tu jeszcze jeden. Gdzieś blisko. A, mam cię, ty! Chciałeś mnie tu tak z zaskoczenia. A, masz. Aha. Chciał mnie z zaskoczenia, ale to ja go zrobiłem z zaskoczenia. Dobra, pozbieramy to sobie. Dobra, on tu chyba ten rekin nie powinien przyjechać. Sobie skarby pozbieramy to. Chociaż w sumie nie wiem, bo tu jestem sam, także jestem łatwym celem. Ojojo, tu sztuka, tu sztuka mocno! Tu sztuka mocno! Chyba go nie trafiłem. Gdzie jest drugi? Gdzie jest drugi? Bo tu jeszcze wali to serce. Serce nie sługa. O, dobra, to sobie pozbieramy. Tarcze, korony, hełmy i wszystko, co tu jest. Gdzie on idzie? Szkitramy się. Tu jest. To jeszcze raz mu. O Jezus, minimalizował. No nie. To jest właśnie takie dziwne, że mi tutaj myszka reaguje. O, o, o. Myszka mi tu reaguje, jak na przykład pojadę w lewy górny róg, to mi się stanie coś takiego, że mi się właśnie... Wiedziałem, już go słyszałem, dziada, ale... Że mi się nagranie zaczyna, znaczy czas nagrania mi się kliknie zamiast... Ile mamy? Dwa, dwie... O, dobra, to sobie kupimy już harpuna. Flary, nie, to się nie opłaca. Nie będziemy tego na razie kupować. Tarcza jest moja! Miecz też! Jak się wsłuchać, to dobrze wszystko słychać. Każdy ruch tych rekinów i takie rzeczy to dobrze słychać. Dobra, padł. Jezus Maria! Nie zdążyłem niestety. No, ale ten pan jakoś tak, nie wiem. Myszka mu się za wolno ruszała. On mnie nie zabił, a o dziwo, bo strasznie długo mnie miał. Nie, nie, nie. Pozbieramy i lecimy. Szybko do tego. Tylko skarby nazbierać. Sponsor! Wiedziałem. Ja miałem mało życia już. Przeczuwałem, że oni się będą na mnie rzucać. Jeszcze nie mam 600, Boże. Dobra. Zbierajmy, co tu leży. Tutaj strzelają.
Ale Jezus. Myszka klikła. Gdzieś tu? A, tu jest. Ale jak? No, 3 kilometry ode mnie. A, dobra, i tak padł. Są jakieś lagi chyba albo coś. Gość był 3 kilometry ode mnie, no był na mnie jest, nie? Musiałem mieć laga. O, o. Chyba go tam widziałem. Tak, widziałem go tam. Widziałem go tam niestety. Muszę bardziej ufać swojemu instynktowi, który mi zawsze, znaczy prawie zawsze dobrze podpowiada. Gdzie on to? A. Nie trafiłem go! Dobra, trafiłem. Dobra, wpakowałem mu znowu jeden. Oj, się! Dawaj, dziurać go! No nie! Jeszcze jeden cios i by był gość martwy. Dobra, teraz sobie kupimy ten zagłuszak. I go postawimy. A, chyba nie zdążyłem strzelić. <laughs> Chyba nie. <laughs> Na pewno nie zdążyłem, tylko że nie wiedziałem, czy żyje, a nie chciałem. Jezu, jakie to jest głupie. Znaczy głupie. Realistyczne. Słyszę rekina. Fuck you. Szybko, szybko, zanim tu wejdzie. O, o, o. Tu jest frajer. Holender. O, dostaję punkty za osłanianie sojuszników. Fajnie. Podoba mi się. O, żeż serducho bije. Aha, Boże święty. Ja takie, what? Czemu tu się taka mgła zaczęła, nie? Boże, to było do przewidzenia trochę. Kupimy sobie to jeszcze. To się to skończyło i oni nas biją. Nie ma tak łatwo. Dobra. A ciekawe, skąd ten Steve wie, gdzie płynąć w ogóle, żeby znaleźć te skarby. No tak, bierze od razu do miejsca docelowego, zamiast tego szukać jakoś. Znowu rekin jakiś. Nie, nie próżnują tutaj. O, o, o. Ja traf sobie. Nigdy nie byłem zbyt dobry w strzelaniu z kuszy. Dobra, ubili. Jakiegoś dziada ubili. A ten jeden tu chyba pojechał się, płynął się zrespić. Pojechał. Headshot, szmato.
Jak on mnie widział, to się już skończyło? Czyli chyba się skończyła ta tarcza. <laughs> Dobra, kupimy to jeszcze. Teraz jak ten Steve tam gdzieś popłynie. Co to jest? A nie, myślę, że jakieś fanty mi tu drobno. Jezu, jak tu jest ciemno. No nie! Ja tylko słyszę, jak on płynie, płynie, a nie widzę go. Jaki noob! Full HP miał. Słaba myszka, widzę. Znaczy albo słabo napieprzał po prostu tą myszką. Może. Tuśmy byli? Nie, nie, nie. Ciekawe, kiedy to się skończy. Ile nam jeszcze zostało tych? Oni mnie teraz widzą, pomimo jakbym tu dał. O, pomimo nawet jakbym dał. Znowu zginął. Dobra, teraz to tu damy. Się zdziwisz. A teraz to wyłączę. A teraz to włączę. <laughs> Ale on mnie i tak będzie widzieć, bo będzie widzieć gryf moją. O ile ma kupiony ten. Tutaj ci tam te karabiny kupują. To też jest fajna rzecz, tylko że. Nie, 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 Jezu. Mam pas. O nie, skończyła się moja tarcza. Nie, włącz się, włącz się, napraw się. Dobra, ale mamy straszną przewagę nad nimi. 10 punktów przewagi. Jezu, ja chciałem. Fu! Nie, fuj! Nie, co ja chciałem zrobić? Chciałem tego szkieleta wziąć, pozbierać i do Steve'a włożyć. O. Jezu, już myślałem, że to on. To tylko makrele jakieś. Czy makrele, tak się to nazywa. A, po co wychodziłem? Byłem tam, kurde, bezpieczny. Fajne też są te miny, ale kupiłem dalej to. 90% to tego nie będziemy zostawiać. A, tylko go zraniłem. O, te czarne oczy. Czarne oczy masz, komu je dasz? E, fuj! <laughs> Mogę go ruszyć, e. No. Traf se. Gdzie on jest? Znikło go. Musiał szybko stąd uciec. Dobra, nie jest źle, jest 16. No ja traf se jeszcze. Gdzie on jest?
Dobra. Teraz go trafiłem, całe szczęście. A tu jest jeszcze jeden gdzieś. Nie! Co nam robisz? Szybko. No ponowne uruchomienie. Ale one szarżują teraz. Dobra, zrespimy sobie ammo, jak już tu jest ta skrzyneczka. Tam coś widzę. A, wiedziałem, że mam nie trafię. Dobrze, walcie go! Pięknie! Pięknie, pięknie, to było piękne. Ale ładny cover. Brawo dla teamu, brawo! Dobra, my się chyba już stąd zwijamy, tak mi się wydaje. Że nie wiem, po co kupowałem tamtą ochronę, no. A ciekawe, czy mogę ją dać na Steama. Na Steama, Boże! Tak, no na Steama zapewne mogę. Na Steama czy nie? A ty chamie! Chciałeś mnie trafić, co? Spróbuję go tu dać. Ale nie, bo to wtedy zawiśnie chyba. Nie, to wzięło, spadło na dół. Kupimy teraz... Flary sobie kupimy. Bo ja mam tu beda. No włączyłem to i tak i to działa jeszcze tutaj. A tu już jest klatka, dobra, fajnie. Ja nie wiem, po co też te flary kupowałem. Podpalam je sobie. Jeszcze im włączyłem sobie, osłoniłem. Dobra, ja lecę chronić tego. No jeszcze mnie zabije na sam koniec. Co jest? Czemu on? Aha. <laughs> Dobra, fajnie, no. Także żeśmy pograli troszeczkę dzisiaj w to. Odblokowałem żądzę krwi, no pięknie. Dobra. Także, no, odcinek troszeczkę krótszy niż normalnie. Ale to miało być takie... To miało być znowu takie jakby odbicie po prostu od tych serii, co nagrywam. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. No i zapraszam do następnych odcinków. Na razie, trzymajcie się.